Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku mojego podcastu. Dzisiejszy temat to E D P i uwierzytelnienie osiemset dwa jeden X. Jeżeli chodzi o osiemset dwa jeden X, to oczywiście typowo mamy dwa interfejsy, bezprzewodowy i przewodowy, a jeżeli chodzi o E D P, to tutaj się problem pojawia, jeżeli próbujemy uwierzytelnić do osiemset dwa jeden X użytkownikiem. Dlaczego się tak dzieje? I taki typowy scenariusz, który najczęściej widzę, to jest uwierzytelnianie urządzenia tylko po certyfikacie albo identyfikatorze samego urządzenia. No i wtedy konfliktu nie ma, bo urządzenie jest podłączone do naszej sieci z identyfikatorem i jeżeli potrzebujemy sesję E D P zestawić, no to nam wszystko działa, bo trzeba mieć na uwadze, że E D P Windowsowe to nie jest tylko kwestia zdalnego pulpitu, ale również uwierzytelnienia użytkownika i stworzenia dla niego sesji użytkownika. No i teraz tutaj się pojawia taki problem, który uważam, że Microsoft mógłby rozwiązać, ale najwyraźniej tego nie chciał zrobić. Chodzi o to, że jeżeli testujemy, zwłaszcza przy wdrażaniu osiemset dwa jeden X, ten nasz wariant czy profil uwierzytelnienia w oparciu o dostęp po E D P do danej stacji testowej, to problem polega na tym, że użytkownik, który się loguje przez E D P, nie jest właściwie identyfikowany, przynajmniej w interfejsie przewodowym. To też jest ciekawe, no ale inaczej działa suplikant bezprzewodowy, czyli kawałek oprogramowania, który w Windowsie odpowiada za uwierzytelnienie do sieci bezprzewodowej, a inaczej troszeczkę działa ten kawałek kodu, który dotyczy części przewodowej. No więc efekt tego jest taki, że jeżeli próbujemy się uwierzytelniać do sieci przewodowej i jednocześnie mamy dostęp do tej stacji tylko po E D P, na przykład przez inter-, inny interfejs, to w komunikacji radiusowej widzimy informację, że użytkownik nieznany, albo że nie można zidentyfikować, albo w ogóle żadnej komunikacji nie widzimy. I to też jest ciekawe, że te różne typy zachowań suplikanta się bardzo różnią w zależności od scenariusza, który testujemy, w zależności od metody, którą przyjmiemy. Tutaj nie ma jakiejś takiej wielkiej spójności. Czyli wniosek mój jest taki, że jeżeli trzymasz się metody standardowej, najczęściej używanej, to ten suplikant zapewne w miarę działa, przewidywalnie i stabilnie. Natomiast jak już zaczynasz chcieć coś mniej standardowego wykorzystać, to już różne rzeczy mogą się zadziać. W każdym razie, jeżeli byś wdrażał u siebie osiemset dwa jeden X, to polecam zdecydowanie środowisko testowe, na którym to będziesz wykonywał, z fizycznym dostępem. A to dlatego, że to po prostu przyspiesza, ułatwia cały proces i umożliwia łatwiejszy troubleshooting. A jeżeli chodzi o sesję R D P, no to ona jest w konflikcie z tożsamością użytkownika, więc o ile tylko posługujesz się uwierzytelnieniem maszyny, to w porządku. Natomiast jeżeli chciałbyś zrobić zaawansowany sposób uwierzytelnienia, czyli jednocześnie mieć informację o użytkowniku i o uwierzytelnieniu maszyny, czyli na przykład omawiany wcześniej T I P Microsoftu, to, czy R F C, to możemy oczywiście wtedy to wykonać, ale wymagany jest dostęp fizyczny do tego urządzenia. No i na tym należy się oprzeć. Jeżeli chodzi potem o mapowanie tegoż użytkownika, jeżeli już podaje nam suplikant właściwe identyfikację, czy właściwą identyfikację tego użytkownika, no to wtedy nie ma większego problemu, już możemy po stronie Radiusa sobie odpowiednią politykę stworzyć, mapowanie do A D, jeżeli mamy taki scenariusz typowy i odpowiednie pole wykorzystać. Więc jeżeli będziesz planował takie zadanie, to proponuję skorzystaj z mojej porady, doświadczenia i przygotuj sobie fizyczną, fizyczne środowisko tego testowania. Jeżeli chodzi o ten bezprzewodowy interfejs, no to wtedy zakładamy, że łączymy się przewodowym interfejsem do urządzenia zdalnego, a bezprzewodowy suplikant konfigurujemy do uwierzytelniania i testujemy sobie różne właściwości. I tu to ciekawe, nie mieliśmy jakiegoś większego problemu z tą tożsamością po R D P do suplikanta bezprzewodowego. Także widać, że to jest inne traktowanie Windowsa w kontekście przewodowego suplikanta. Ten problem nie występuje tylko w przypadku osiemset dwa jeden X, podobnie jest w przypadku na przykład V P N-a, czyli jeżeli łączysz się V P N-em w oparciu o A D, uwierzytelnia się ten użytkownik w oparciu o A D, spina sobie tunel i teraz załóżmy, że wewnętrzna osoba z sieci korporacyjnej przez ten tunel zestawiony V P N chce się podłączyć do tego zdalnego komputera i chce to zrobić przez R D P, to się nie uda. A nie uda się z tego powodu, że tunel się rozpina. Czyli jeżeli mamy sytuację taką, że tunel jest uzależniony od identyfikacji użytkownika i jego poświadczeń w A D, a potem chcemy spiąć zdalny, zdalną sesję R D P na inne poświadczenia najczęściej, no to w tym momencie jednocześnie y, możemy rozpiąć tunel. No więc tracimy sesję R D P, która się próbowała nawiązać, nie mamy wtedy ani użytkownika podłączonego po V P N-ie, ani nie mamy sesji supportowej R D P do tego, e, komputera.
No i cały nam proces nie działa. Więc jeżeli byś chciał e, dla użytkowników zdalnych mieć możliwość konfiguracji e, zdalnego pulpitu, no to trzeba poszukać innego narzędzia do tego zdalnego pulpitu. E, I tu oczywiście są różne opcje e, konfiguracji, takie bardziej dla indywidualnych użytkowników, jak TeamViewer. Są też narzędzia takie bardziej zintegrowane z systemami supportowymi dla przedsiębiorstw, gdzie zdalny pulpit jest jednym z elementów takiego rozwiązania. To też oczywiście można jak najbardziej użyć. Chodzi o to, żeby nie przełączać użytkownika, który jest podpięty V P N-em w oparciu o użytkownika, do jakby tego procesu. Więc jeżeli tylko pulpit zdalny, nie wiem, V N C na przykład sobie uruchomisz, a użytkownik jest zalogowany, ma spięty tunel i jest to konto w Windowsie uruchomione użytkownika, czyli ta sesja użytkownika działa, no to wtedy tym zdalnym pulpitem można również się podłączyć na przykład przez V N C, TeamViewera czy inne narzędzie. Więc w zależności od tego, co chcesz zrobić i jak chcesz wykorzystać, warto mieć na uwadze, że ma pewne zalety Microsoftowy mechanizm R D P, ale ma też pewne konsekwencje używania, e, tej funkcjonalności w powiązaniu z logowaniem użytkownika. Na dzisiaj to tyle. E, dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.